Możemy polecieć do każdego zakątka w calutkiej galaktyce. Możemy przeżyć prawdziwą przygodę zamiast udawanej.
Hej, hej! Przychodzę do Was dzisiaj z krótką opinią na temat dwóch pierwszych odcinków serialu Załoga Rozbitków. Filmik mój będzie krótki, ale na pewno nie będzie to jedyny albo ostatni materiał, jaki się o tym serialu pojawi na kanale. No bo wiecie, takie małe T L D R. Bardzo mi się to widowisko podoba. Spoilerów w tym filmiku raczej będę unikał, ale wiecie, może mi się coś wymsknąć, więc czujcie się ostrzeżeni. Zacznijmy od kilku informacji na początek. Otóż serial Załoga Rozbitków z angielska Skeleton Crew przewidziany jest na osiem odcinków, no a dwa już widzieliśmy. Każdy z odcinków trwa około trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu minut i producentami są Christopher Ford i John Watts, a Filoni i Favreau w tej produkcji ich wspierają. Całość dzieje się pięć lat po bitwie nad Endorem, więc mniej więcej wtedy, kiedy w innej części galaktyki grasował Mando, czyli Din Djarin, i szukał Baby Yody. Oczywiście muszę wspomnieć o pewnej kontrowersji związanej z tytułem, a właściwie z jego tłumaczeniem. Otóż określenie załoga szkieletowa, tak byśmy to przetłumaczyli, jak najbardziej funkcjonuje i oznacza najmniejszą możliwą liczbę marynarzy, którzy są niezbędni, aby statek w ogóle płynął. Używa się też określenia, i to jest chyba nawet lepsze tłumaczenie, szczątkowa załoga. Polskie tłumaczenie serialu jest o tyle niefortunne, że już po pierwszych odcinkach wiemy, no, że w sumie nikt się nigdzie nie rozbija. Angielskie Skeleton Crew nawiązuje też do pewnych, wiecie, pirackich opowieści, z których serial czerpie pełnymi garściami. Wiecie, w opowieściach o piratach i skarbach piratów jest sporo szkieletów w sumie. Tak, a między innymi droid, którego widzimy w trailerze, gada jak stary pirat. Arr. A i no, pewnie niektóre sceny są prostym nawiązaniem do choćby Piratów z Karaibów, kiedy dzieciaki uwięzione za kratami próbują zdobyć klucz do zamka, który wisi nieopodal, ale poza ich zasięgiem. Pamiętacie tę scenę w pierwszych Piratach z Karaibów? Co więcej, scena ta w filmie z Jackiem Sparrowem pochodzi od atrakcji nazwanej Pirates of the Caribbean z Disneylandu, który był oczywiście wcześniej niż yy, Klątwa Czarnej Perły, ale to tak na marginesie. Wróćmy do brzegu. Hehe, piraci do brzegu. Czujecie ten żarcik? Zostawmy dygresję na boku. Zapewne spotkaliście się z określeniem, że załoga rozbitków czerpie z filmu Goonies. No to oczywiście prawda, ale widać tam też pewne zaczerpnięte motywy z E T czy ze Stranger Things, generalnie z tak zwanego nurtu dzieciaki na rowerach.
Co ciekawe, w pierwszych dwóch odcinkach praktycznie no, nie widzimy dorosłych, w sensie rodziców, dzieciaków. Są piraci, no, którzy są dorośli, jest Jude Law, ale poza tym dorośli są zmarginalizowani. W szkole na przykład są w sumie droidy i porządku na planecie też pilnują droidy. I to jest też motyw, który spotkamy w tych wspomnianych przeze mnie filmach i serialach, wiecie, dzieciaki na rowerach. Serial jak na razie ma całkiem niezłe oceny. Na Rotten Tomatoes ma dziewięćdziesiąt pięć procent od krytyków i osiemdziesiąt cztery procent od publiczności. Czyli no, jak na razie jest to jeden z najlepiej ocenianych seriali Star Wars. Podobne noty ma Andor, ale no, Mandalorianin na przykład ma już nieco niższe. I powiem wam, że na razie podzielam to zdanie krytyków. Skeleton Crew jest pomysłem świeżym, wbrew pozorom skierowanym nie tylko do dzieciaków. Taki, no wiecie, stary koń jak ja także się przed tym telewizorem nieźle bawi. Są fajne postacie piratów, wiecie, tych złoli, które aż chciałoby się rzec, wyglądają tak przedpotopowo, wiecie, aktorzy w maskach, ale w sumie właśnie tacy powinni być, przecież tacy byli w oryginalnej trylogii Star Wars, przypomnijcie sobie kantynę w Mos Eisley. Jest trochę nawiązań i easter eggów, ale zdecydowanie bez epatowania nimi i jest ciekawie zapowiadająca się fabuła, która wydaje się nieco bardziej skomplikowana niż przysłowiowa konstrukcja cepa. Nie tylko czekamy na odpowiedź, jak zagubione dzieciaki wrócą do domu, ale też na przykład kim jest postać grana przez Jude'a Law. W sumie co to za planeta, z której pochodzą dzieciaki, bo najwyraźniej, pomimo tego, że wygląda jak typowe amerykańskie przedmieście, wiecie, tylko że w przyszłości, kryje jakąś tajemnicę. Więcej nie powiem, no bo musiałbym już mocno spoilerować. Wiecie, dlaczego ten serial jest dobry? Dobry, podkreślam, niedoskonały oczywiście, ale bardzo dobry. Najwyraźniej Lucasfilm sięgnął po coś nowego, nowy pomysł. Piratów, a nie kolejną, wiecie, wielką walkę dobra ze złem, ratowanie galaktyki i tak dalej. Najwyraźniej też serial powstaje nie pod dyktando fanów i nie po to, aby zaspokoić wszystkich. Wiemy doskonale, że no zadowolić wszystkich się nie da, a robienie filmu, w cudzysłowie, dla fanów niesie ze sobą taki problem, że no fani sami nie wiedzą, czego chcą i często chcą zupełnie przeciwstawnych rzeczy. Na razie jest dobrze i proszę, nie schrzańcie tego. A jak wam się podobały odcinki Skeleton Crew? Dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Pa, pa!